Ostatnie 20 lat sportu paraolimpijskiego to okres dynamicznych zmian transformacji organizacyjnej sportu niepełnosprawnych. Oprócz udziału naszych zawodników w licznych zawodach organizujemy także szereg wydarzeń sportowych, m.in. mistrzostwa, Puchary Polski oraz imprezy międzynarodowe, np. paralekkoatletyczne Mistrzostwa Europy w Bydgoszczy. W historii Polskiego Związku Paraolimpijskiego zdobyliśmy 743 medale, co plasuje nas na 9. miejscu w rankingu wszechczasów letnich Igrzysk Paraolimpijskich. Po II wojnie światowej priorytetem była odbudowa. Zrujnowane miasta, strata milionów obywateli to najbardziej znane efekty wojny. Zapominamy jednak często, że był to już inny kraj, inne społeczeństwo. Nie tylko straumatyzowane, ale także fizycznie zmienione. Widok inwalidów wojennych stał się codziennym widokiem polskich ulic. Problem niepełnosprawności w kraju utrwalającym nowy socjalistyczny ustrój, hołdujący sile i sprawności fizycznej, nie był priorytetem. Zdobycie kul czy sklecanie, najczęściej własnym sumptem wózka inwalidzkiego, było szczytem możliwości. Tym bardziej niezwykła i godna podziwu była determinacja ludzka. Już 7 lat po wojnie między Głównym Komitetem Kultury Fizycznej a Centralnym Związkiem Spółdzielczym zostaje podpisane porozumienie o powołaniu Zrzeszenia Sportowego Start, reaktywując tym samym przedwojenną ideę sportu i rekreacji spółdzielczości pracy. W całym kraju przy istniejących spółdzielniach powstają nowe lub reaktywowane są przedwojenne kluby i koła sportowe.
Spółdzielnie przejmują utrzymanie klubów sportowych oraz odbudowę i budowę nowych obiektów sportowych, w tym wielu stadionów. Jednym z pierwszych obiektów sportowych jest powstały w 1953 roku Ośrodek Sportowy w Wiśle. 5 lat później spółdzielnie pracy zostają zobowiązane do prowadzenia i rozszerzenia działalności sportowej. Na razie kultura fizyczna w spółdzielczych klubach sportowych Start prowadzona jest dla osób pełnosprawnych. Wszystko zmienia się w 1961 roku w Bukowinie Tatrzańskiej, gdzie trwa konferencja przedstawicieli Związku Spółdzielni Inwalidów i Zrzeszenia Sportowego Start. Jej efektem jest powołanie kół sportowych przy Spółdzielni Inwalidów i włączenie ich w struktury Spółdzielczego Zrzeszenia Sportowego Start. W 1965 roku do Stołecznego Centrum Rehabilitacji w Konstancinie dociera zaproszenie urodzonego w Toszku koło Gliwic profesora Ludwika Guttmana, twórcy Igrzysk Paraolimpijskich, do udziału polskich paraplegików w organizowanych w Stoke Mandeville Igrzysk Sportowych Inwalidów. Nie jesteśmy zupełnymi nowicjuszami, jednak wyzwanie jest ambitne. Rozpoczynają się przygotowania do międzynarodowej rywalizacji. Na rok przed wyjazdem do Anglii w Gdańsku odbywają się zawody sportowe Spółdzielni Inwalidów. Pierwsze zmagania reprezentantów Polski na Igrzyskach Paraolimpijskich w Heidelbergu owocują wielkim sukcesem. Zdobywamy 33 medale, a w klasyfikacji generalnej zajmujemy 6. miejsce. 4 lata później na Igrzyskach Paraolimpijskich w Toronto były już 54 medale i znów czołówka w klasyfikacji generalnej. W 1973 roku Polska ma już ugruntowaną pozycję w świecie paraolimpizmu. Wówczas Polskę odwiedza Sir Ludwig Guttmann, który otwiera szóste Igrzyska Inwalidów w Poznaniu i uczestniczy w sympozjum na poznańskim AWF-ie. Lata 70. to czas rozwoju Polski. Jesteśmy światową potęgą w wydobyciu węgla. Na naszych drogach pojawiają się Fiaty, a w sklepach pralki automatyczne i kolorowe telewizory. Państwo pożycza i inwestuje. To także złota era polskiego sportu paraolimpijskiego. Rozwija się rekreacja oraz sport wyczynowy. Na Igrzyskach Paraolimpijskich w Arnhem w 1980 roku polska ekipa zdobywa 177 medali, w tym 75 złotych, a w klasyfikacji generalnej zajmuje drugie miejsce. Lata 80. przynoszą kryzys gospodarczy, jednak sport trzyma się mocno. Arnhem 177 medali, Stoke Mandeville 107 medali, Seul w 1988 roku 83 medale. Lata 90. to czas niestabilny, to czas niedostatku. Spółdzielnie wstrzymują finansowanie związku. Dotychczasowy ZSSP Start zmienia się w niezależny PZSN Start.
Wtedy Związek zajął się tylko sportem niepełnosprawnych. A to kiedy to było?
I dlatego został powołany w 1994 chyba w sierpniu jako Polski Związek Sportowy Niepełnosprawnych Start.
No, dziewiątym Związek niepełnosprawnych.
Od samego początku Rada Główna Zrzeszenia i dział, w którym pracowałem, to przecież organizował te pierwsze wyjazdy.
Ostatnie lata XX wieku świat przyspiesza. Profesjonalizuje się także sport osób niepełnosprawnych. Sukcesy paraolimpijskie nie są już tak obfite dla naszej reprezentacji, lecz Polska nadal jest w światowej czołówce sportu paraolimpijskiego. W roku 1991 powołano Urząd Kultury Fizycznej i Turystyki. Urząd przejmuje finansowanie sportu osób niepełnosprawnych. Wkrótce do wspierania sportu niepełnosprawnych dołączy powstały w tym samym roku PFRON. Uruchamia szereg projektów adresowanych do indywidualnych odbiorców. I NGO. Resort sportu jest z nami od zawsze. Aktualnie ministerstwo realizuje wiele programów wspierających rozwój sportu osób z niepełnosprawnościami, traktując paraolimpijczyków na równi z olimpijczykami. W końcu sport jest jeden.
Witamy Państwa na gali obchodów 70-lecia Polskiego Związku Sportu Niepełnosprawnych Start.
To dla mnie ogromny zaszczyt i honor móc stać na czele organizacji tak ważnej dla tysięcy osób w naszym kraju. 743 medale z Igrzysk Paralimpijskich to dorobek, którego nie powstydziłaby się żadna organizacja w kraju i na świecie. Właśnie kluby poprzez swoją działalność docierają do ludzi żyjących w danym mieście, powiacie, gminie i w ten sposób zmieniamy losy ludzi. Po wypadku tak naprawdę nie brakowało mi tak bardzo tej nogi, tylko brakowało mi sportu. Jak wrócił sport, to wróciło życie.
Komu dzwon, komu tron, komu balon, salon, szal, komu szał sensu miał, a nadzieja na bal Pod akacją nieba, nocą zanim sen, wywróżmy sobie cały świat.
Chylę czoła i gratuluję sportowcom, trenerom, działaczom i wszystkim, którzy na przestrzeni minionych 7 dekad do tych sukcesów się przyczynili.
W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej odznaczenia wręczy doradca prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej pani Paulina Malinowska-Kowalczyk.